Siema Minecraft ziomy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Dzień z życia Właściciela. Jeśli chcecie, by ta seria została na kanale, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i zostawcie subskrypcję na kanale, jeśli tego nie zrobiliście. Jeśli wbijecie pod tym filmem 500 łapek w górę, to ja się biorę za kolejny odcinek z tej serii. I co? Ja wam życzę miłego oglądania, trzymajcie się, cześć, yo! Dobra Minecraft ziomy, więc klasycznie przejdziemy się po spawnie, zobaczymy, kto cheatuje. Tutaj zaczynamy na craftingach, jakiś Ferris sobie sprawdza craftingi. Nie ma sprawy, sprawdzaj sobie ziomeczek, jak ci nie przeszkadzam. Przejdziemy się tutaj na kopalnię, na stoniarkę, zobaczymy, kto cheatuje. Zazwyczaj jest jakiś cheater, chociaż jeden. No, a teraz kurde nikogo nie ma, cwaniaczki. Pokój XX, podłoga truskawki, podłoga XX, nie? No kurwa, fajny nick. Machinę X pompa, co on tutaj robi? No, ziomek. Kurde, coś, ej, powiem wam szczerze, coś kurde mało tych cheaterów na teraz na Dragonie jest. Summer King. No panowie, no weź się ktoś odpal, żeby był normalny odcinek. Nie wiem, weź ktoś sobie flya załącz i lataj sobie po Dragonie albo no knocka jakiegoś, kurde się klep. O właśnie, zobaczymy, jak klatka wygląda, kurde! Że o tym wcześniej nie pomyślałem. Gdzie jest klatka? Tutaj jest klatka, lecimy na klatkę. Kurde, no knock i od razu mi się <laughs> przypomniała klatka, dosłownie. Dobra, więc zobaczymy, kto tutaj jest odpalony. O, tutaj Powerowski ofensywnie wybiega. O, ten chyba odpalony. Verden, zaraz zobaczymy. No i znowu te odpalone suki mnie biją, a wy macie to w dupie. TPMC mcmikuś.pl. No, oczywiście tam już zaczął kopać ziomek. No, zajebiście cię biją, kurwa, MC Mikuś. Zajebiście cię biją, kurwa, kop sobie tego obsa dalej. No kurde, weź się ktoś odpal, no przecież to jest nudny odcinek jest, kurde, co oni robią. Zero zgłoszeń. Na spawnie nikt nie kopie na nukerze, ani na speedmine. Kurde, to nie jak Dragon. Nie jak Dragon, tyle powiem. O, jest jest pierwszy, kurde. Dobra, banujemy sobie go. Za nukerka go zbanowaliśmy. Dobra, jakieś friksy tutaj widzę, próbują do skrzynki podejść. Skrzynka jest pusta jak zawsze. Ale to jest taki bait typowy, taki wiecie co, na friksów, nie? Friks podchodzi, o kurde, fajna skrzynka, pewnie jakieś bacony są. <laughs> A tam nic, <laughs> pusto. Zabójca zbójów. No to fajny nick po prostu. O, tutaj ktoś był chyba na no-knocku.
A nie, to jest Powerowski. Czy to jest Rowerowski? Dobra, zobaczymy, co się tutaj dzieje. Dlaczego oni... O, ten jest na knoku, dobra. Kolejny zbanowany, pyk. Czolek. Czolek odpalony. Aura. Dobra. Pasza ma klocka, ten ma... Tak, to jest cheater. Ale się sypie banów, co? Zabójca królów. On ma no-knocka? Nie. Kto tutaj się odpala? Eryk HD. Zaraz, Eryk HD chciałem, tak? Eryk HD, no. No i jest cheater. Ten ban pyk. Nie, no tutaj dość normalnie. Choć ten Ganza 5K coś go cofa. Tyle, ale jak on wie, że tutaj ktoś jest, nie? Dobra, jest odpalone. Cheaty. Pyk. Dobra, więc tutaj rozpoczął się już taki, że tak powiem, burdel, bo grubo się dzieje. O! Zaraz, pary Odi. Sobie go skopiujemy i poczekamy zaraz, tutaj ktoś się też może odpali, bo jakbym go zbanował, to ludzie się przestraszą w sumie. Dobra, zbanujemy sobie tego parodii. Ma aurę chyba, no. Tak, ma aurę. No, cheaty. A ten ma non-knocka. Jo, a nie, ten ma lagi, dobra. Zobaczymy sobie dalej, kto tutaj cheatuje. Przejdziemy sobie tutaj do tego. No, tego widzę, że coś cofa od razu, to chyba od razu ban będzie. Czekajcie, muszę temu dać rangę. Dobra. Ten co jest odpalony chyba, co? No, odpalony, dobra. Cheaty. Lecimy dalej. No, ma cheaty. Tak, cheaty. Dobra. Będę sprawdzać pod koniec filmiku kuboidy, które właśnie zgłaszaliście mi w komentarzach. Zabójca królów? On może mieć laga. Nie, zabójca zabójców, kurwa, co ja mówię. No, zdedał, ale miał laga. A ten leje go? Dobra, banujemy sobie tego.
A nie, w sumie mógł mieć cheat, mógł mieć lagi. Nie, dobra, wiecie co? On został skikowany i tak za tego, za timera, więc go zbanujemy. Dobra. Co się tutaj dalej dzieje? Julka, podłoga. Zobaczymy sobie Julkę. Nie, Julka normalnie chyba. Dzień dobry, pani Julka. Premium case, damage 10, trzymaj jednego case'a. Pyk. Tepamy się dalej. XX Tygrys, tak? Tepamy się do XX Tygrysa. Panie XX Tygrys. Używasz pan cheatów jakichś? Czy nie za bardzo? Nie za bardzo. To trzymaj jednego case'a chyba. Gdzie on jest? Uciekł? Co on zrobił? What the fuck? Spadł! Gdzie on spadł? Masz, ziomek, case'a jednego. Ej. Ej, ziomek, trzymaj. O. Dobra, dostał. Case'ika. Sobie padł ziomek. No tutaj na razie się nic ciekawego nie dzieje. Widzę, że każdego... O, ho, ho, jaki on ma nick? Verden. No, wiedziałem, że się odpali ziomeczek. Kurwa, czekaj, niech on stanie w miejscu. Nie, nie ma knoka. Może być co najwyżej na skryptach, ale jakbym miał skrypty na zmniejszonego knoka, to musiałbym go sprawdzać, więc go nie banujemy. Zobaczymy, co się tutaj dzieje na tym. O, ten ma cheaty. Kolejny. Jak on ma? Sekumeister. Zbanujemy ziomeczka. Kto to jest kolejny? Czekacz. No, ma no knoka. Zobaczymy. No, jak czekacz popierdala. No, no knock. No knock. Czekacz. Cheaty. Pyk. Dobra, lecimy dalej. Czekamy teraz na zgłoszenia jakieś. Fast click, Master Bulek, pewnie ma... A nie, nie, nie. O, elegancko. Cheaty. Był na tym bunny hopie, czy jak coś tam nazywa. Rowek podłoga.pl. O, Macieju chyba jest odpalony. Widziałem te spojrzenie auraża, że tak powiem. No, chyba jest odpalony ziomeczek.
Odpalony. Macieju. No niestety, panie Macieju, był pan odpalony. Pasza 216, odpalony podobno. Cofa go. Tak, no jest odpalony. Elegancko, ale dzisiaj naprawdę za tylu cheaterów to, no to 500 łapek w górę to chyba musicie wbić 2 dni max, nie chłopie, naprawdę. Dobra, Minecraft ziomy, więc teraz się będziemy tepać do gildii, które podawaliście w ostatnim odcinku. Jeśli chcecie, żeby wasza gildia pojawiła się w kolejnym odcinku, napiszcie koniecznie komentarz z tagiem waszej gildii. No i ja się do waszej gildii tepnę i zobaczymy, jak wasza gildia wygląda na odcinku. Elo. Dobra, Minecraft ziomy, więc tepnąłem się do gildii Drag. Tutaj chyba założyciel z gildii napisał mi tag tej gildii, żebym się do niej tepnął w kolejnym odcinku, więc ja się tepam. Luz rajtuzy. Pamiętajcie, kto chce, żebym pokazał gildię w kolejnym odcinku, musi napisać tag gildii w komentarzu pod tym filmem. Tutaj mają jakieś miejsce na stołniareczki. Bardzo fajnie. Tutaj kolejne stołniareczki. Same stołniarki, kurde. Kolejne stołniarki, kurde, same stołniarki w tej gildii. Ja pierdzie, cała gildia. Dobra, więc to jest gildia Drag, tepamy się dalej. Ja pierdolę, tepnąłem się właśnie do gildii Ruch i patrzcie, co to jest za kuboid.
Co to kurwa jest?
Co to jest za kuboid, ten o. Jak to jest masakra, ile oni to musieli budować, to ja nie wiem. Nie no, o Jezu, tutaj jeszcze, o ja pierdolę, nie no, szacuneczek dla nich, zdecydowanie. Jakie to jest wielkie, naprawdę mega. Tak wygląda gildia Ruch od środka. No i gildia to jest jedna wielka skrytka itemów zabezpieczona mega dużą ilością obsa i piachu. Więc ja życzę powodzenia osobie, która będzie się chciała tutaj dostać. Pewnie mają... Kurde, ile tego mają! <gasps> Spodnie, o kurde, ty, nie, no tutaj to... To jest chyba najbogatsza gildia na serwerze, tak mi się wydaje. Dobra, Minecraft idziemy, więc teraz będziemy tutaj kłaść skrzynki z nagrodami dla was. Na moim serwerku oczywiście. Stawiamy sobie skrzyneczkę. Pyk. I tak myślę, że tutaj wrzucę, kurde, no nie wiem ile. 24 mogą być skrzyneczki dla was. I kurde, może...
Co tutaj mógłbym wam jeszcze dać? O! Głowa creepera. To jest naprawdę coś unikalnego na serwerze, bo creeperów nie ma, więc nie można tego wydropić. Macie główkę creepera i słuchajcie, wymyśliłem taką zabawę na szybkości. Ja napiszę coś na tej tabliczce, a ktoś, kto znajdzie tą skrzynkę, niech napisze to, co było napisane na tabliczce. Więc co, kordy macie na ekranie. Dobra, więc mam tutaj kolejne miejsce na skrzyneczkę. Wsadzimy tutaj 32 skrzynki. Albo czekajcie, nie, bo to będzie trochę dużo, co? 16 skrzynek wsadzimy i napiszemy tutaj, czekajcie, a i wcześniej była główka creepera, teraz będzie główka zombiaka. O, proszę bardzo. I oczywiście te główki możecie sobie zakładać, więc będziecie się też wyróżniać na serwerze od reszty Steve'ów. I co? Ja tutaj napiszę coś na skrzynce. Dobra, więc tutaj jest kolejna skrzyneczka. Na takich kordach, jak widzicie. Tu już widzę, jakaś skrzynka jest postawiona, więc to macie w gratisie, tego nie ruszam. Stawimy sobie to. Dobra. I uwaga, uwaga, teraz postawimy tutaj bacona do środka. Więc ktoś może zdobyć sobie łatwo beacona. Kordę macie na ekranie tutaj. I jak zawsze napiszcie, kto znajdzie tą skrzyneczkę i niech napisze w komentarzu, co było napisane na tej skrzynce na tabliczce. Dobra, Minecraft ziomy, więc to już jest główna nagroda. W tej książce znajduje się kodzik na sponsora. Ten kod jest wartości 30 zł. Więc no warto tutaj się przejść. Ja już wam daję kordy. Takie są kordy tej skrzynki. No i co? Ja napiszę coś tutaj fajnego na tabliczce i ktoś, kto znajdzie tą skrzynkę jako pierwszy, niech napisze, co było napisane na tabliczce w komentarzu. Dobra, Minecraft ziomy, dziękuję za oglądanie bardzo serdecznie. Jeśli filmik wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę pod tym filmem, bo to bardzo motywuje. I pamiętajcie, jeśli wbijecie 500 łapek pod tym filmem, ja się biorę za kolejny odcinek z tej serii i wrzucam go na tuby. A każdego nowego, kto jeszcze nie zostawił subskrypcji, proszę o zostawienie suba na kanale, bo takich rzeczy się będzie pojawiać więcej. No i co? Ja was żegnam, trzymajcie się, cześć, yo!
Kurde, cały czas się ubiegam o UB, bo ja po prostu nie wiem, a ogólnie masz jakieś nagranie, że ja tak powiedziałem, bo ja sądzę, że to powiedziałem, a po prostu jakoś tak mi się wymsknęło, więc jeżeli masz nagranie, to super, więc no.
Nazwałeś mnie pedałem jeb.
Pedałem cię nazwałem?
Nazwałeś mnie pedałem jeb i ty mówisz, że ci się to wymknęło, tak?
Znaczy Shadow.
<laughs>
Czyli nagranie, ty nazwałeś to.
Jeżeli ja
Shadow, ty pedale jebany!
No to właśnie to jest koniec.
Jeżeli ja cię nazwałem, ale że cię, a przeklinałem?
Tak, powiedziałeś do mnie pedale jeb.
Shadow, ty jebany pedale, ja cię w administracji trzymam.